Każdego dnia jemy pokarmy po to, żeby nasze ciało mogło żyć, żeby mogło róść, rozwijać się. I tak samo jest z naszym sercem. Ono potrzebuje, z tym sercem rozumianym w sensie wnętrza człowieka, ono potrzebuje także pokarmu, potrzebuje czegoś, co będzie je nakręcało, co będzie dawało motywację, siły do tego, żeby żyć, żeby się rozwijać. I tym czymś jest modlitwa, czyli codzienny kontakt z Panem Bogiem. Oczywiście, jeśli popatrzymy na modlitwę w kluczu, że ja muszę, że potrzebuję się modlić, bo Bóg tego ode mnie żąda, to rzeczywiście to może być nudne, to może być coś, co bardzo szybko stanie się ciężkim obowiązkiem, a że nie widać jakby bezpośrednio skutków na zewnątrz, no to ją bardzo często zostawiamy. Tymczasem warto popatrzeć, że modlitwa jest czymś takim, co moglibyśmy nazwać uważnością, że ja chcę żyć w sposób uważny, że w swoim życiu, bez względu na to, kim jestem, co robię, czy odpoczywam, czy właśnie pracuję, jestem człowiekiem, który ma otwarte oczy, wszystkie zmysły, po to, żeby szukać Pana Boga. I wtedy modlitwa staje się frajdą, staje się taką sprawą, czynnością, która każe mi być człowiekiem, który przeżywa swoje życie właśnie w sposób uważny, w sposób świadomy. Nie, ono mi nie przelatuje przez palce. Oczywiście ona jest trudna i trzeba się jej uczyć. To jest trochę jak z nauką pisania. Myślę, że wszyscy pamiętacie, jak w pierwszej klasie uczyliśmy się pierwszych literek, kółeczka, laseczki, łączyliśmy to, wychodziły litery, potem wyrazy, zdania. A dzisiaj po wielu latach mamy swój charakter pisma i robimy tym pismem niesamowite rzeczy. Potrafimy pisać książki, poematy, wiersze. Każdy ma swój niepowtarzalny charakter. I tak samo jest z modlitwą. Trzeba ćwiczyć. Trzeba każdego dnia w pewien sposób taki dobry się zmusić do tego, żeby otworzyć swoje zmysły i być człowiekiem uważnym. I wtedy rzeczywiście taka modlitwa, taki rodzaj modlitwy karmi nasze serce, karmi nasze wnętrze, a to sprawia, że i ciało ma się lepiej.